Cześć, witajcie w Poligon TV, mówi do Was Lechu i będę dzisiaj narratorem przygód Samociemnego na Smoczych Wyspach. Kim jest Samociemny? Jest to ten jegomość siedzący sobie przy barze. Jest to mój Worgen Priest w grze World of Warcraft Dragonflight. No i co, zgodnie z zapowiedzią z poprzednich odcinków, jak nie oglądaliście, to zapraszam, jest cała playlista, nie wiem ile tam już 150 odcinków jest chyba. <laughs> Cały dodatek ogrywam. No i co, zgodnie z zapowiedzią po prostu kontynuujemy sobie zadania, które nam jeszcze zostały do zrobienia. Zrobiłem już wszystkie te główne wątki, nawet już patch wyszedł tydzień temu, czy nawet w tym tygodniu i już zrobiłem też. Także jesteśmy na bieżąco jakby z główną historią, ale wciąż trochę do tyłu z historiami pobocznymi. Więc po prostu sobie kontynuujemy. 4 jeszcze nam zostały zadania z miejscówki Azure Spam, a my jesteśmy w miejscówce Teldrashus. No i też nam zostały jeszcze 4 zadania. A oprócz tego jakieś zadanie Far Skies and Strong Winds. Więc zobaczymy, co to będzie. To wygląda na jakieś ważniejsze, bo jest pojedynczy achievement za to. Dobra. No i nie przedłużając, zauważyłem tutaj w tej miejscówce, z której zaczynaliśmy też dwa poprzednie odcinki tak naprawdę, że tutaj w tawernie sobie siedzą, gaworzą sobie goście ze sobą. On tu sprzedaje kiełbaski oczywiście i takie rzeczy. Ale są tutaj małe smoczki, jak widzicie. Eumelia, Pars oraz Agues. Agues jest największy, to chyba najstarszy. No i zobaczmy, co on tam chce nam powiedzieć. Nasi rodzice zawsze mówią, że nie powinniśmy się zapuszczać do ogrodów nad Gelikyrem. Gelikyr to chyba taka miejscówka jest, nie kojarzę teraz w tym momencie, gdzie to jest. Oni uważają, że ogrodnik w tym ogrodzie jest niemiły i groźny. Ale to nie jest prawda. Oni są troszeczkę narzekający, ale są bardzo mili. Nikt z nas nie był w tym ogrodzie, od kiedy primaliści się pojawili. To jest teraz zbyt niebezpieczne. Ale mam nadzieję, że ten ogrodnik ma się w porządku. Czy mógłbyś tam pójść i zobaczyć, bo my nie możemy. Dobrze. Pójdę i zobaczę. A, to tutaj zaraz już. Okej. Pojedziemy na lamie, jak to jest tak blisko.
Dobra, jak się tam je... A jednak nie pojadę, tylko muszę polecieć chyba tam, bo to ciężko się tam będzie na nogach dostać. Chociaż pewnie by się dało jakoś. Ale to strasznie naokoło bym musiał jechać, pewnie tam gdzieś. Kto to widział? A, czekajcie, tu jest w ogóle jeszcze ten Flight Master, którego nie odkryłem. Tu jest jeszcze zadanie jakieś? O kurczę, ile tu jest zadań. Ale fajnie, bo nie trzeba będzie przynajmniej szukać, nie? Chłopie, czekaj. Gdzie ty idziesz? Nie przyjmuję gości, on gada. Lepiej, żebyś nie zdeptał żadnych moich kwiatków z tymi swoimi koślawymi nogami. Czego chcesz ode mnie? Robienie eliksirów dla Gelikir. A Gelikir to jest to miasteczko chyba, tak? Po prostu to tutaj było, dobra. Robienie tych eliksirów oznacza, że nie mam za dużo czasu na swoje inne obowiązki. Kaczka wylądowała w moim ogródku ze złamanym żebrem. Naprawiłem jej ranę, ale jej, nie wiem, gips czy opatrunek potrzebuję, żeby go wymienić. A jeśli chcesz mi tak bardzo pomóc, to wręcza mi listę produktów. Aha, czyli muszę te produkty zdobyć i mu dać. Dobra. I jeszcze drugie zadanie jakieś jest. Obczaj tam za tym wzgórzem. Primaliści zaatakowali Gelikir dni temu, ale bitwa dalej się toczy. Ci ludzie potrzebują maści i potrzebują, żeby ich poszywać. Gdzie ty idziesz? I potrzebują, żeby ich poszywać. Mogę to dla nich zrobić, ale moje składniki, które mam, się skończyły. Się kończą. Aha, skoro już wybrałeś, żeby się wbić do mojego domu, to teraz wybrałem cię na ochotnika. Idź do mojego ogrodu i znajdź największe takie coś, co możesz znaleźć. Wyrwij jego korzeń i przynieś do mnie. Dobra. Pim, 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 pirim. Dobrze.
I need to get closer.
Dobra, te muchy mam zabijać, znaczy te osy, pszczoły. Bo w tych pszczołach jest jakieś coś. O, tu ktoś śpi. A, to jest ta kaczka, co tu wpadła do niego, tak? Dobra. Okej. Tu jest ta kaczka. Dobra, zabijmy najpierw wszystkie te pszczoły, co potrzebujemy. Starczy? Jeszcze? Dobra. Dobra. No nie, wszystko zebrałem z tą kaczką. Dobra. I jeszcze musimy wyrwać tego chwasta. No kurczę. No i mamy wszystko. Dobra. Kaczka. Mamy zabandażować teraz kaczkę. Książka magiczna. Bandażing, bandażing. Super. Naprawiliśmy kaczkę. Nie ma za co, kaczka. Elo. Dobra. Kaczki muszą się mierzyć z harpiami dalej na tym klifie. Te, które są zranione, lądują tutaj i ja im pomagam. Mam nadzieję, że ta jedna to przeżyje. I następny. Co? Ten kwiatek cię zaatakował? Nic dziwnego, śmierdzisz krwią i nie twoją, tak podejrzewam. A wojna naprawdę jest na wyspach. Dobra.
Eliksiry są gotowe, teraz musisz je dostarczyć do nich. Bier skrzynkę do małej jaskini tutaj za nami. Rawin to jest, nie wiem, to jest też jakaś takie wzgórze, nie? Takie coś. Nikogo tam nie będzie, żeby to od ciebie przejąć, ale możesz wierzyć, że to będzie dobrze użyte. Bier też następną skrzynkę do tego Gelkir Post. Mój stary przyjaciel tam opatruje pacjentów i właśnie sobie zdałem sprawę, że to nie jest twoje obowiązki i to nie są też tak naprawdę moje obowiązki, ale byłeś zaskakująco pomocny, a te leki mogą ochronić życia, ratować życie. Dobra, to teraz musimy na smoku już polecieć. A, tam jest ta jaskinia. A, to Rawin to jest w takim razie wąwóz jakiś, coś takiego w takim razie będzie. O, skałka. Siup. Skrzynka. Siup. I jeszcze do ziomka w szpitalu, czy jak to tam? Siup. Mam z nim pogadać, czy mam tu gdzieś kliknąć? A, tu mam kliknąć, dobra. Okej. Czy to od Sareta? Mówiłem mu, żeby się nie przejmował, nie chcę tego... Aha, nie chcę tej pomocy od gościa, od rebeliantów. Wiedziałem, że w tej jaskini to będzie dla rebeliantów albo coś.
The Isles have awakened.
Szeret chce wszystkich wyleczyć, nieważne jakie są konsekwencje. Rebelianci, Scalesworni, dzikie zwierzęta, wszystko potrzebuje opieki. I kiedy wydaje mi się, że ten jego idealizm jest wspaniały, to Geliker, a Geliker, czyli to miasteczko, zależy od jego doświadczenia. Także dzięki dla Szareta i dla ciebie też. Te eliksiry będą wspaniale nam służyć.
Go with the aspects.
A, no i on gada, że te medykamenty będą wspaniałe dla nas i tak dalej, i tak dalej. Dobra, i chyba wygląda na to, że udało nam się zrobić kolejny krok w naszej podróży przez miejscówkę Tal Drashus. O, a ja jestem górnikiem, bo kopałem skałki przed chwilą. Dobra, także co? Także na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że się Wam podobało. No i co, zapraszam do następnych odcinków po prostu przygód Samociemnego. Więc myślę, że jutro, nie wiem, czy to, nie wiem, w który dzień to pójdzie, ale w dni robocze po prostu będę wrzucał te odcinki, już żeby były. No, także mam nadzieję, że się Wam podobało i że się widzimy. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć!